Aleksander Fredro, małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka. Widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz, nóż do dzieła, wziąwszy pański czepek ranny radło i zwierciadło szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj. Małpa myśli, w to mi graj. Hejże, Kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele, trochę nadto, ba, gorąca. Fraszka małpanieciele sobie poradzi, skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. A i gwałtu piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi, to nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno, brzęk, uciekła, że tylko palce popiekła nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa.